W bieżącym roku szkoła liczyła sześć klas pierwszych, dwustu trzydziestu siedmiu uczniów, sześć klas drugich, dwustu ośmiu uczniów, siedem klas trzecich, stu dziewięćdziesięciu siedmiu uczniów i jedna klasa średniej szkoły zawodowej, czterdziestu jeden uczniów. Razem w całej szkole było sześciuset osiemdziesięciu trzech uczniów. Specjalności nie uległy zmianie, z tym tylko, że doszła nowa odmiana – mechanik precyzyjny. Nauczyciele zawodu mieli trochę kłopotu, bo z tą precyzją różnie bywało, a najczęściej wykonywali prace mocno zbliżone do specjalności ślusarz. Jeśli chodzi o pomoce naukowe i urządzenia, to należy podkreślić wyposażenie pracowni elektrotechnicznej i fizycznej, która powstała dzięki staraniom dyrektora Zdzisława Będkowskiego. Salę do rysunku zawodowego przygotował kolega Jan Kreczko, a kolega Waldemar Pająk gromadził pomoce naukowe, narzędzia i obrabiarkę do gabinetu technologicznego, tak potrzebnego w naszej szkole. Dnia ósmego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku młodzież nasza brała udział w uroczystości odsłonięcia pomnika poświęconego bohaterom Czerwonych Sztandarów przed Pałacem Kultury Zagłębia. Czerwona Dąbrowa Górnicza otrzymała tym samym symbol pamięci rewolucyjnych dążeń i walk protestanckich na terenie naszego miasta. W czerwcu tego roku zostały przeprowadzone eliminacje o najlepszego ucznia w specjalnościach ślusarz i tokarz. Do współzawodnictwa stanęły zespoły wszystkich szkół zawodowych z województwa katowickiego, a więc konkurencja była bardzo trudna. Z naszych uczniów ślusarz zajął drugie miejsce, a tokarz trzecie miejsce, a więc odnieśli duży sukces. Oto uroczystości pierwszomajowe w naszym mieście przy pięknej pogodzie. Do grona pedagogicznego przybyli nowi koledzy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku: magister Grażyna Wilczek, Sylwester Kitka, Witold Konczarenko i Józef Kubiczek. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku magister Anna Kozioł, Władysław Latos, Stefan Markot i Marian Popiół. Natomiast w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku magister Alicja Kozieł i inżynier Stanisław Matuszek. Uczniowie klas młodszych odbyli wycieczki naukowe do Oświęcimia. Od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego sierpnia czterdziestu pracowników szkoły i warsztatów przebyło autokarem szmat drogi, zwiedzając Górę Świętej Anny, Otmuchów, Paczków, Kłodzko, Polanicę, Kudowę, Duszniki, Wambierzyce, Cieplice i Jelenią Górę.